Siemano widzowie, z tej strony Kawioor, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj musimy sobie trochę poważnie porozmawiać, ale przed tym oczywiście macie tutaj pięć ostatnich subskrybentów. Dzisiaj jest czwartek i dziwnie rozmawiać w czwartek. Yy, dlaczego zaraz wam powiem. Oczywiście przed tym materiałem na Discordzie, by yy, byliście szybciej poinformowani, już ludzie wiedzą, co się będzie działo. Tak naprawdę nie muszą oglądać tego filmu. Ja tutaj sobie szybko zmienię ustawienie, żebyście mieli gładziutką grę i nie narzekali, że mam lagi. W mailboxie nic dzisiaj nie ma, ale mój nick Xaviero trzy siedem możecie wysyłać. Ostatnio było multum. Skipnąłem, no bo nie było żadnych wartościowych informacji, ale dziękuję za wszystkie gifty jeszcze raz. Także przejdźmy do, dzisiaj, do dzisiejszego tematu. Dlaczego, yy, dlaczego postanowiłem zrobić zmianę na tym kanale? Dlatego, że jak dostaliście ten dwudziestominutowy film, jakby on jest, nie wiem jak to wam powiedzieć, ale on jest fajniejszy niż takie codziennie siadam i te filmy są takie, wiecie, takie jak zdobyć trzy miliony gemów. Pokazuję koniec filmu, jak zrobić coś. I bez sensu czekać po prostu na te filmy codzienne. To jest jakby... To, to, no nie, no komu by się chciało. Dlatego zmieniamy tutaj troszkę. Postanowienia noworoczne, tak wiem. Wiem, wiem, postanowienia noworoczne. Yy, ale yy, widzowie, to postanowienie jest bardzo, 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 bardzo mocne. Dlatego, że słuchajcie, filmy będą się pojawiały tylko w poniedziałki, w środy i w piątki, czyli w tydzień one się będą pojawiały tylko trzy razy. Tak już miało być na kanale Kalafior. Stwierdziłem, że tak nie będzie. Tutaj będą takie rozrywkowe bardziej widzowie kontra Kawior, jakieś zabawy, coś, coś w tym stylu. Nie chcę robić filmów typu jak zdobyć gemy, to jest bez sensu. Ja chcę czerpać z tego totalną przyjemność, a nie na ostatnią filmę, y, chwilę robić sobie dziesięciominutowy film i za, z dziesięciu minut wymieniam go na pięć minut, bo dziesięć minut gadam jakieś głupoty. Znaczy pięć minut gadam jakieś głupoty, a pięć minut gadam o temacie, także no, jest różnica wielka. I to, to nie wszystko, bo nie chcę was zostawiać z tym, że będziecie mieli trzy filmy na tydzień i to tyle na tym kanale, dlatego że w soboty i w niedzielę będą live'y oczywiście to na moim kanale, tylko w sobotę i niedzielę. Nie ma innych dni live'ów. No, w soboty i niedzielę weekendzik na spokojnie, no chyba że wakacje, albo was poinformuję na Discordzie, także wbijajcie na Darwinki Kawiora, link w opisie. No i jak mogliście zauważyć, już od trzech filmów, czy tam, nie, od trzech, w linku, albo od dwóch nawet, w linku macie, znaczy w opisie macie Kanał Kalafior. I powiecie, no dobra, to jest kanał do shotów. Super, wow, cieszę się, że masz shotera. To, to nie mam shotera, po prostu ja sobie chciałem robić shoty z live'ów, ale live'y będą tylko, wiecie, co, co, co dwa dni, no to stwierdziłem, że po co? Znaczy co dwa dni, że dwa dni w tygodniu będą, no to stwierdziłem po co i stwierdziłem, że na tym kanale będą się pojawiały filmy. Powiem wam tyle. Nie wiem, jak dam radę, to macie teraz urywek, ale nie, nie przysięgam, że jest teraz ten urywek na ekranie. Po prostu jak jest, to jest ten urywek, udało mi się. Także macie ten urywek, co tam się będzie działo. Będą tam różne serie, które mi zaproponujecie na hashtag odcinki, oczywiście na moim Discordzie też również, dlatego was też zapraszam, bo możecie dawać swoje pomysły i wtedy będę to nagrywał po prostu. Eee, no i tam będzie taki luzacki kanał, codziennie filmy, ale montaż będzie taki, wiecie, taki, no, nie wiem, będą jakieś pierdzenia, będą jakieś śmieszne rzeczy. Chciałem wam zrobić do tego wstęp w wczorajszym filmie. E, dlatego się starałem, żeby on wyszedł tak, jak ja bym chciał, ale y, też mi się nie chciało za bardzo. No dobra, przyznam się, na sumieniu mam to, że po prostu mi się nie chciało, jakby widziałem, że zasięgi mi spadły, mówię, trzeba coś z tym zrobić, nie chce mi się już nagrywać takich treści, no po prostu powiem szczerze, gównianych treści, bo to nie jest żadna, żadna wartościowa treść. Teraz chcę robić inne z wami, także wbijajcie na di- Discord Darwinki Kawiora. Już trzeci raz mówię, możecie zliczyć, ile razy w tym filmie powiem Darwinki Kawiora. Discord. Eee, I powiecie, ile, ile razy w tygodniu będzie się pojawiały filmy na Kalafiorze. Na Kalafiorze. Eee, na Kalafiorze będą się pojawiały filmy codziennie, chyba już powiedziałem o godzinach. Eee, tutaj się będą pojawiały o godzinach, e, filmy będą się pojawiały o godzinach szesnastej trzydzieści, tak jak to było zawsze. Nic się tu nie zmieni. A tam będą o godzinach siedemnastych, czyli tutaj będziecie mieli prawdopodobnie dwudziestominutowy filmik w każdy poniedziałek, środę oraz piątek. A tam będziecie mieli, nie wiem, z dziesięciu, ale bardzo śmieszny content, także będziecie mieli zapewnioną rozgrywkę, rozrywkę ze mną codziennie minimum piętnaście dwadzieścia minut, także no myślę, że całkiem, całkiem spoko. Jeszcze macie te live'y dodatkowo i to też nie jest jakieś złe. I yy, nie wiem, czy wam przypasuje, możecie napisać w komentarzu, czy wam to przypasuje, ale chciałem jeszcze w te dwa dni wolnego na moim kanale, czyli wtorek oraz Czwartek robić shortsy, ale to będą, nie wiem, shortsy jakieś z Brookhaven, jakieś, nie wiem, jak zrobić. Właśnie. I na tych shortsach będziemy mogli robić, jak zrobić, jak zarobić gemy. Nie będziemy robić filmów pięciominutowych, tylko zrobimy sobie jednego minutowego shortsa, gdzie wam powiem, jak zarobić szybko gemy, bo no, to, to, nie, to, to, to nie ma sensu, mówię wam. To nie ma sensu, yy, wiecie, robić takich filmów oddzielnie, codziennie. Yy, chcę robić wartościowe treści, chcę tu zbierać widzów. Mamy tak. I teraz wam powiem cały plan, yy, jak wygląda to ze mną. Przez cały tydzień mnie macie. Macie tak, dziesięć filmów, bo tam przez siedem dni będzie siedem filmów na Kalafiorze i tutaj będą trzy filmy w tygodniu. Czyli macie już dziesięć filmów. A yy, transmisje, yy, jeszcze będą dwie transmisje na żywo w każdy tydzień i prawdopodobnie dwa shortsy, jak wam to przypasuje, bo nie wiem, czy wam to przypasuje. Możecie się pochwalić opinią w komentarzu. No i chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć, to powiedziałem. E, osoby z Discorda dostały wiadomość, że takie coś się będzie działo, pewnie gdzieś tam o północy albo e, rano. No zobaczymy, jak to będzie. No myślę, myślę, że w ten sposób się sprawdzi i na Kalafiorze nie będzie żadnych live'ów. No chyba że będę <laughs> miał lepszy komputer i będziemy nagrywać z innych gierek e, sobie live niż z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tutaj nie odchodzę z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj będą filmy z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. A! I ostatnia kwestia, którą chcę dodać, co będzie na Kalafiorze, będą inne gry, ale też będzie Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, jak będę chciał rozwinąć jakiś temat, co, nie wiem, wyszedł aktualnie w jakimś momencie, że nie wiem, że wyciek czegoś tam, że szybki sposób na gemy i akurat trzeba siedem osiem minut nagrać minimum, to tam też będą się takie filmy pojawiały i to nie jest powiedziane, że tam nie będzie w ogóle Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, bo się odcinam. Tutaj i tam może być Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, tu będzie na pewno, tam będzie może, tam będzie czasami, powiedzmy tak, ale to będzie inny, inne fajne gierki. No i, i, to, i to tyle w sumie. Ja będę tam tworzył nowy opis, bo jak wiecie, pod każdym filmem mam ten sam opis. E, I co? I jeszcze się zareklamuję na koniec, jeśli chcesz mi robić miniaturki albo montować, to zawsze w opisie się mogę oznaczyć. No i co? I yy, elo. Ja to idę montować i miałem nadzieję, że już się widzimy. Bo jest aktualnie czwartek, właśnie. Jest aktualnie czwartek. E, I e, filmu w piątek nie będzie na tym kanale. Będzie live w sobotę i w niedzielę tutaj na tym kanale. A na Kalafiorze już e, jutro pojawi się kolejny, już jutro pojawi się film o godzinie siedemnastej. Także myślę, że o godzinie siedemnastej w e, piątek, o godzinie siedemnastej w sobotę i w godzinie siedemnastej w niedzielę. Także myślę, że spoko, spoko, spoko. I to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Bijajcie na drabinkę Kawiora. Nagrywamy w piątek kolejny film z widzami. Siema.